Przed nami czwarty festyn lotniczy, Lotnisko Bliżej Miasta i moc podniebnych atrakcji, przeloty samolotów i imponujące akrobacje w powietrzu. Będziecie Państwo mogli podziwiać już w maju. Do Michałkowa przylecą sławy polskiego lotnictwa oraz mistrzowie akrobacji samolotowej. Organizatorzy zapewniają, że będzie się działo sporo.
W tym roku będziemy gościli grupę akrobacyjną The Flying Bulls, w grupie duet samolotów, również z grupy The Flying Bulls. Będą to dwie grupy. Kolejny pokaz Artura Kielaka, który przyleci do nas również w tym roku. Pilot Jurgis Kairys z Litwy oraz holenderski pilot Frank Versteeg.
Miłośników lotnictwa czekają nie tylko podniebne atrakcje, będą prezentacje i przeloty samolotów, jak i skoki spadochronowe. W planach także szereg wystaw statycznych.
Ponieważ tych atrakcji jest dużo, emocji dużo, chcemy po prostu zrobić w trakcie bloku pokazowego w sobotę pomiędzy godziną 16 a 17 godzinną przerwę, ponieważ przygotowaliśmy dla Państwa szereg atrakcji również naziemnych i chcielibyśmy, aby mieli Państwo możliwość zobaczyć te atrakcje. Będzie m.in. Odolanowska Grupa Militarna z Pleszewa, również grupa, która będzie prezentowała broń z okresu II wojny światowej, także będzie sporo tych atrakcji tutaj. Będą latawce, pokaz latawców, 200 latawców zbije się u nas w powietrze i też właśnie planujemy ten pokaz pomiędzy godziną 16 a 17 w sobotę, także będzie się sporo działo.
W tym roku będą także atrakcje wojskowe. Czy już możemy zdradzić jakie?
Z wojska to Narodowe Siły Rezerwy z Kalisza, Batalion Remontu Lotnisk z Jarocina oraz te jednostki takie okołowojskowe, powiedzmy to jest Odolanów, to jest powiedzmy Pleszew.
Organizatorzy szykują też niespodziankę.
Pojawią się nad Michałkowem. Oczywiście dostałem taką nieoficjalną informację, że będą to dwa migi 29, ale to jest informacja niepotwierdzona. Potwierdzić będziemy mogli dopiero za jakiś czas.
Kobieta pilot, gościem specjalnym w tym roku będzie, już potwierdziła pani Paulina Różyło. Jest to 27-letnia pani pilot, która w firmie PZL Mielec zajmuje się oblotem samolotów M28 Skytruck.
Głównymi organizatorami imprezy są Stowarzyszenie Lotnisko Bliżej Miasta, Powiat Ostrowski i Miasto Ostrów Wielkopolski. Współorganizatorami Aeroklub Ostrowski i Miasto Kalisz. Jak wstępnie oszacowano, festyn lotniczy będzie kosztować około 350 tysięcy złotych. W sumie lokalne samorządy przekazały na organizację festynu blisko 160 tysięcy. To główni sponsorzy tegorocznych podniebnych atrakcji.
Ja jestem zadowolony z tego, że po raz czwarty jesteśmy razem, że jest kilka samorządów, którzy dla mieszkańców powiatu ostrowskiego, a właściwie dla całej aglomeracji kalisko-ostrowskiej przygotują wiele atrakcji. Każdy w tym festynie znajdzie coś dla siebie, aczkolwiek dla mnie jest ważne to bycie całymi rodzinami. Taki piknik na lotnisku całą rodziną, dla mnie to jest niezwykła atrakcja.
No jest to promocja dla miasta, dla powiatu z pewnością i jest to przede wszystkim bardzo ważna atrakcja dla mieszkańców Ostrowa i okolic. Taka jest koncepcja, że każdy pokaz będzie miał jakby swojego sponsora, więc tych pokazów Który finansujemy wspólnie ze starostą, będzie najwięcej.
Czwarty festyn lotniczy Lotnisko Bliżej Miasta już 17 i 18 maja. Szczegółowy plan tego podniebnego show poznamy na początku maja. Patronat medialny nad imprezą objęła telewizja ProArt i portal wlkp24.info.